Lubię. Lubię frykasy. Lubię zjeść i lubię wypić, lecz w miarę. Gdy przednie towarzystwo za stołem lub okazja nietuzinkowa, albo i bez okazji, gdy chęć i głód doskwiera. Gdy kiszki grają marsza, to wszystko da się zjeść i wszystko może być smaczne, jak ambrozja, pokarm bogów i ludzi. Jeden lubi tłusto i obficie, pikantnie i z apetytem, w gwarze sztućców i szkła. Inny wykwintne dania smakuje kęs za kęsem, aż ślinka cieknie. Smak i zapach jak w uczcie królewskiej. Wszystko może być frykasem. Kiedy mnie chcica napadnie, to i ziemniaki z łupiną i marynowane śledzie smakują wyśmienicie. Nawet pachnący chleb, ciepły, może być frykasem. Więc jedz dosyta, nie krępuj się. Możesz smakować do woli, dopóki talerz nie opustoszeje.
Przy biesiadnym stole usiądź, nawet i pod gwiazdami na szlaku wędrówki. Nie czekaj. Smacznego.